Hej, cześć, siemano, ja jestem Admiros i witam was w nowej serii na moim kanale. I tym razem będę grał w Skyrima, tak. W końcu udało mi się zakupić wersję Skyrima, pierwszy raz będę grał ogólnie w tą grę. Wszyscy ją zachwalają, oceny ma bardzo wysokie, więc postanowiłem, i, że ja w końcu zagram. W końcu wkroczę w świat, w Skyrim. I zobaczymy w ogóle, jak będzie mi to szło, bo z tego co wiem, gra jest mega, mega długa, naprawdę jakieś chyba trzysta czy coś godzin. Mam wersję, jakby mam to powiedzieć, legendarną, czyli z dwoma dodatkami chyba, jakoś tak, nie wiem za bardzo. Dodatki chyba się nazywały Dawnguard, Hearthfire, Dragonborn i do tego jeszcze ściągnąłem, z tego co pamiętam, paczkę tekstur H D, chyba jakoś tak to było. I do tego spolszczenie, bo miałem wersję akurat taką oryginalną wersję, tak, na Steama, ale niestety bez spolszczenia. Więc w końcu, w końcu ruszam, ruszam do świata Skyrim. Jak pewnie zauważyliście po miniaturce, mamy odcinek zero zero jeden, co oznacza, że odcinków będzie co najmniej sto, ale w planach jest ogólnie <laughs> jak najwięcej, bo chcę wycisnąć z tej gry po prostu wszystko, wszystko co się da. No i cóż, troszkę sobie o niej poczytałem. Poczytałem, jakie tu są klasy, zdolności, jak to mniej więcej działa, żeby tutaj nie sfailować, bo w końcu to jest taka epicka gra, że szkoda byłoby po prostu, yy, po prostu <laughs> sfailować coś, więc poczytałem, zobaczyłem, mniej więcej już wiem, kim będę chciał grać. Dla was to będzie troszkę niespodzianka. No i nic, chyba to tyle, zaczynajmy, tak? Ja to sobie już raz włączyłem, ale jeszcze nie, nie dotarłem do, do miejsca, w którym się tworzyła postać. Tak, tylko sam początek chciałem sprawdzić, jak wygląda grafika i czy wszystko jest ok. No i właśnie z tym spolszczeniem był taki problem, bo mam wersję legendarną Skyrima na Steama, na cały świat, co oznacza, że nie ma polskiej wersji do tego. Jeżeli bym na przykład kupił Skyrima legendarną edycję, yy, jakąś tam europejską wersję, to wtedy bym miał spolszczenie. Jak kupiłem zwykłą, to nie mam, więc trochę głupio i musiałem ściągnąć spolszczenie. No i oczywiście gram z angielskimi dialogami i polskimi napisami. The Elder Scrolls pięć Skyrim. Wow. Piękne. Tak to się zaczyna. Bardzo przyjemna muzyka na początek.
Moje klimaty nordyckie, wikingowie i te sprawy. Me gusta.
Hey, you. You're finally awake. You were trying to cross the border, right? Walked right into that Imperial ambush, same as us. And that thief over there.
Damn you Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. You there, you and me, we shouldn't be here. It's these Stormcloaks the Empire wants.
We're all brothers and sisters in binds now, thief.
Shut up back there.
What's wrong with him, huh?
Watch your tongue! You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King.
Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they've captured you... Oh, gods, where are they taking us?
I don't know where we're going, but Sovngarde awaits.
No, this can't be happening. This isn't happening.
To niemożliwe.
Hey, what village are you from, horse thief?
<laughs>
Why do you care?
A Nord's last thoughts should be of home.
Rorikstead. I'm... I'm from Rorikstead.
General Tullius, sir. The headsman is waiting.
Good. Let's get this over with.
Okej.
Shor, Mara, Dibella, Kynareth, Akatosh, Divines, please help me.
No, chyba już nic ci nie pomoże.
Look at him. General Tullius, the military governor. And it looks like the Thalmor are with him. Damn elves. I bet they had something to do with this.
Okej. Chciałbym sobie coś najpierw sprawdzić, zanim tam dojedziemy. Mhm, dziennik zadań. Okej. Chodzi mi głównie o dźwięk. Nie wiem czemu, ale wydaje mi się, że wszystko jest za cicho. Weźmy wszystko na maksa i zobaczymy, jak będzie. O właśnie, napiszcie mi w komentarzach, czy jest dobrze dźwięk, czy nie jest za cicho czasem.
Ah, this is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Vilod is still making that mead with juniper berries mixed in. Funny, when I was a boy, imperial walls and towers used to make me feel so safe.
Who are they, Daddy? Where are they going?
To go inside, little cub.
Why? I want to watch the soldiers.
Inside the house.
Now.
Yes, Papa.
Why are we stopping?
Why do you think? End of the line.
O, o, coś się wydarzy pewnie.
Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us.
No, wait! We're not rebels!
Face your death with some courage, thief.
You've got to tell them we weren't with you! This is a mistake!
Step towards the block when we call your name. One at a time.
Empire loves their damn lists.
Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm.
It has been an honor, Jarl Ulfric.
Ralof of Riverwood. Lokir of Rorikstead.
No, I'm not a rebel! You can't do this!
Halt!
You're not gonna kill me!
Archers!
Co jest? Uciekł? Uciekł? Czy...
Anyone else feel like running?
O!
Wait! You there. Step forward.
Myślałem, że uda mu się uciec. <laughs> A go zestrzelili.
Who are you?
O, kim jestem? Hmm. No dobra, zobaczmy. Nie, nie chcę być, <laughs> mieć imienia więzień. Na pewno nie. Okej. Aha, w ten sposób. Aha, <laughs> jaszczurka. Albo coś w podobie. E, zobaczmy. Będę raczej grał człowiekiem, tylko że to są różne rasy jakieś. E, tylko zdolność szybkiego pojmowania zasad magii, ale też dużą odporność na ataki magiczne. Smoczej skóry, by wchłaniać czary. Nie, to nie to. Znakomicie sprawdzają się w rolach dyplomatów i kupców. Posiadają zarówno uzdolnienia bojowe, jak i magiczne. Gdziekolwiek leżą złote monety, cesarscy są w stanie znaleźć ich znacznie więcej. Mogą też uspokajać wrogów za pomocą głosu cesarza. Hmm. Ciekawe. Okej. Okay. Szybci, szybcy, <laughs> szybcy i zwinni. Okej, leśny elf. To raczej będzie jakaś magia. Mroczny elf. Okej, Nord. Zobaczmy. Eee, silni wytrzymali Nordowie słyną ze swojej odporności na zimno oraz uzdolnień bojowych. Zdolność zewu bojowego pozwala im przeganiać wrogów z pola bitwy. Hmm, ork.
Okej. Redguard. Odporność na trucizny. Zastrzyk adrenaliny podczas e, boju. Okej, gdzieś tu już widziałem takich... Może cesarskimi będę grał. Hmm. W sumie nawet się tak dokładnie nie zastanawiałem, kim grać. Bardziej mm, przywiązywałem uwagę na, na rasę. Uspokajać wrogów. A ci Nordowie co mieli? Uzdolnienia bojowe. Przeganiać wrogów z pola bitwy. Hmm. Ale to ci mają uzdolnienia zarówno bojowe, jak i magiczne. To może być ciekawe, bo chciałbym właśnie korzystać tak troszkę z magii, ale jednak bardziej taki wojownik. Hmm. Trudna decyzja, naprawdę. Tu znowu mamy odporność na trucizny. Utalentowani wojownicy. Dobra, niech będzie cesarski. Później się zobaczy. Dobra, co mam wcisnąć? R. Wow, nie. Rasa, ciało. Płeć. Hmm. Okej, będziemy grali facetem. Wygląd domyślny. Ha, ciekawe, ciekawe. Ale ja bym jednak chciał tutaj wszystko pozmieniać. Oczywiście robimy trochę koksa. Odcień skóry. Okej. Eee, głowa. Uuu, sporo rzeczy do zmieniania, naprawdę. Można się tutaj nieźle pobawić i myślę, że na ten, w tym odcinku właśnie poświęcimy to. Kolor pyłu. Okej. Blizny. O, to dość ciekawie wygląda. Okej, takie dwie niewielkie niech będą. Barwy wojenne. Eee, raczej nie. Chociaż może jakieś... Nie, raczej bez barw wojennych. Twarz. Oh shit. Wszystko tak mniej więcej poustawiam. Eee, szerokość szczęki.
Dobra. Czy mogę? Okej, dobra, mogę się poruszać strzałkami, będzie mi wygodniej niż myszką, zdecydowanie. Długość nosa, szerokość szczęki, okej. Wysokość szczęki, tak. Wysunięcie szczęki, wow. Mhm. Tu chyba nie ma znaczenia. Kolor nosa. Serio? Okej. Normalny kolor szyi. Niech będzie taki, kolor czoła niech będzie normalny. Dobra, twarz mamy z głowy, fuck yeah. Oczy. Kształt oczu. Uh, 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 uh. Niech będą mi takie. Kolor oczu. Uuu. Nie podobają mi się te ciemne. No, jedno oko. Okej, zielone, standardowo, magiczne takie. Wysokość oczu. Style. Okej, głębokość oczu. W sumie to nie ma znaczenia za bardzo. Eee, okej. Cienie powiek, cienie pod oczami. Nic tutaj raczej nie zmieniam. Brwi. Rodzaj brwi. Monobrew? <laughs> Nie ma. Spróbuję wybrać mniej więcej takie same jak ja mam. Będzie to śmiesznie wyglądało. No. Chyba nie ma takich nawet. Wow, czuję się oryginalny. Dobra, mogą być te. Zdecydowanie troszkę wy... Żeby tutaj czasem nie wyszło coś z tego. No dobra, może być. Rozstaw brwi. O, można zrobić jednak... O nie, nie można zrobić <laughs> monobrew. Nie to, żebym ja miał, bez przesady. <laughs> Wysunięcie brwi. Okej. Usta. Kurde, gdzie były te normalne? Niech będą i takie w sumie. Wysunięcie ust. Okej.
Dobra. Kolor ust. No, normalne raczej. No i dobra. Zostały jeszcze włosy. Hej, nie było w sumie aż tak dużo tego. O, tutaj nie ma zbyt dużego wyboru, ale okej, zobaczmy sobie wszystkie po kolei. Mam nadzieję, że w trakcie gry też będzie się dało w ogóle takie rzeczy zmieniać. Dobra, weźmy sobie jakieś... Gdzieś takie, nie wiem. Kurde. Nie lubię, jak jest dużo, dużo wyboru. Później ciężko jest wybrać coś fajnego. Może takie? Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. Eee, tak średnio bym powiedział. Niech będą te. Zarost. Hmm. No to oczywiście jakaś broda musi być. Sensowna. Nope, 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 nope. Czemu to jest tak strasznie cienie takie? <laughs> Wąsy, ja pierdzielę. Jak to wygląda? O! Nie no, to już bardziej mag. To nie może być aż takie. Ale takie może być. Albo takie, albo takie. Nie, niech będzie takie. Takie jest spoko, okej. No i kolor. Huu! Dobra, czarne. Jeszcze tutaj bym coś zmienił, a mianowicie odcień skóry. O! Taki bardziej jasny, nie aż taki szary, dziwaczny, ani nie ciemny, tylko po prostu o. Idealny, dobra. Imię więzień. Nie chcę imienia więzień i chcę je zmienić. Oh shit. Dobra, w sumie za dużo nie zmieniłem. To był czysty przypadek. Koksa robimy jak nic, dobra. Twarz, oczy, brwi, usta, włosy, wszystko zrobione. Nie chcę nazywać się więzień. Czemu to jest nazwa więzień? Jak ją w ogóle zmienić?
Dobra. O, w końcu, dobra. Admiros. No, standardowo.
You're a long way from the Imperial City. What are you doing in Skyrim? Captain, what should we do? He's not on the list.
Forget the list. He goes to the block.
By your orders, Captain. I'm sorry. We'll make sure your remains are returned to Cyrodiil. Follow the captain, prisoner.
No. Co oni chcą mi zrobić? Zabić mnie? Na to wychodzi.
Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero, but a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace.
O!
What was that?
It's nothing. Carry on.
Yes, General Tullius.
Smoki? Czyżby?
Give them their last rites.
As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you.
For the love of Talos, shut up and let's get this over with.
Salt and earth of Nirn. As you wish.
O, o. Ktoś straci głowę zaraz.
Come on! I haven't got all morning. My ancestors are smiling at me, Imperials. Can you say the same?
O!
You Imperial bastards!
Justice!
Death to the Stormcloaks!
As fearless in death as he was in life.
Next, the renegade from Cyrodiil!
Here it is again. Did you hear that?
I said, next prisoner!
To the block, prisoner. Nice and easy.
Co ja? Nie! Nie chcę! Dobra, chyba przeszedłem Skyrima, bo, bo ginę. <laughs> Nie no. Tak to się nie może skończyć. O!
What in oblivion is that?
Sentries, what do you see?
It's in the clouds!
Uuu!
Don't get off! Guard, get that people to...
Hey, you! Get up! Come on! The gods won't give us another chance! This way!
Dobra. Gdzie? Gdzie? Pokaż mi gdzie. Eee, dobra, uciekamy. No wpuść mnie. Ej.
Jarl Bullet, what is that thing? Could the legends be true?
Legends don't burn down villages. We need to move now!
Up through the tower. Let's go! With me, up the tower!
Dobra, no to na górę. No muszę przyznać, początek zarąbisty.
Need to
Wow. Kurde. Aha, to już jest góra.
see the inn on the other side. Jump through the roof and keep going.
Okej, no to już mam opanowane, no skoczyć każdy potrafi. Ej, hello, skoczyłem, dobra. E, wiejemy, wiejemy.
Hemi, you need to get over here! Now! For it. That a boy, you're doing great. Torolf! Take me God! Everyone get back!
Oh my god.
Still alive, prisoner? Keep close to me if you want to stay that way.
Gunnar, take care of the boy.
Ale gdzie mam skoczyć? This is... A, dobra. Fucking good question. Hello, ja nie mam życia.
Quickly, follow me!
Into the keep, soldier! We're leaving!
It's you and me, prisoner! Stay close!
Wow.
Ralof, you damn traitor! Out of my way!
We're escaping that one. You're not stopping us this time.
Fine, I off that ready fix you all to Sovngarde!
You, come on! Into the keep!
With me, prisoner, let's go!
Ej, serio? Już mam wybrać? Dobra.
Nothing kills him!
No to idziemy tędy. Poziom pierwszy. To jest mój poziom, czy, czy, czy <laughs> chyba mój? No to wychodzi. Wykonane. Wejdź do grodu Heaven lub, lub coś tam. Ucieknij z Helgen.
We'll
Meet again in Sovngarde, brother. Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon, no doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off.
No.
There you go. You may as well take Gunnar's gear. He won't be needing it anymore.
Okej.
Gunnar isn't coming.
Mhm. Troszkę nie ogarniam tutaj, bo dopiero pierwszy raz gram. Okej, na pewno wezmę topór, to i buty.
All right.
Okej.
Get that armor on and give that axe a few swings. I'm going to see if I can find some way out of here. Ah, this one's locked.
Nie wiem, czemu to zbieram, ale okej.
Let's see about that gate.
Zamknięte? No, zamknięte.
Damn. No way to open this from our side.
It's the Imperials!
Come on, soldier!
Take cover!
Keep moving! Get this gate open.
O! No, dobra. I co dalej? Przedmioty. Broń. Aha. Czy ja mam to w użyciu, czy teraz mam w użyciu? Mhm, teraz mam. Okej. Mamy broń. Wow. Niski poziom kondycji. Masz mało punktów kondycji, może ci to uniemożliwić bieganie lub wyprowadzanie potężnych ataków. Wypij miksturę lub poczekaj, aż wskaźnik się zregeneruje. Okej. Bijemy, bijemy. Okej.
Maybe one of these Imperials had the key.
Okay. Cierkwiwana cesarska zbroja. Lekki hełm. Okej, okay, zabierzmy mu wszystko.
Let's see.
Co, ty też kradniesz?
Here we are. Found the key.
Dobra. Nie wiem, po co to wszystko biorę.
Let's see if it opens
No, okej. Umiejętności? Oj, chyba nie.
the door.
Przedmioty. Strój. Okej, plus dwadzieścia osiem. Hełm. Buty. Karwasze. Te buty mi dadzą minus cztery, spoko.
O, jeszcze więcej mam tutaj rzeczy. Karwasze, buty, hełm plus siedem. Okej. Mhm. Różne. Kufer, lampa, miotła. A to pewnie będę sprzedawał to wszystko. Na to wychodzi.
That's it. Come on, let's get out of here before the dragon brings the whole tower down on our heads.
No i dobra. W tym miejscu sobie zapiszę, bo akurat mamy odcinek półgodzinny. Tak więc mam nadzieję, że się wam podobał pierwszy odcinek ze Skyrima. Wybaczcie, że go przerywam w takim momencie, ale po prostu mógłbym grać, grać i grać i grać i po prostu ten odcinek by się nigdy nie skończył. Tak więc nie zapomnijcie strzelić suba i walnąć lajka. No i oczywiście, jeżeli wam się podo- podobało, to napiszcie jakiś komentarz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!